Czasami sen odpowiada na wszystkie pytania, zwłaszcza zasadnicze. Przyszłaś w śnie i chyba w śnie odejdziesz. Nie zaryzykujesz. Masz dość ryzyka, mojego gadania, pisania, prawdziwej i fałszywej tożsamości, afer itp. Uznałaś się za martwą, za życia. Przepraszam, bo mam w tym swój udział, ale nie jestem jedynym udziałowcem. Powiedziałaś w ostatnim śnie, potrzebuję spokoju i wiary w dobro. Staram się to wokół siebie budować, a ty raz jesteś dobry, a raz zły. Dlatego bezpieczniej się oddalać niż przybliżać. Może to taka jest cena świętego spokoju. W zamglonej, sennej głowie dla mnie to wyrok śmierci bez procesu. Z przekupionym sędzią, adwokatem, nawet katem, by zgon był powolny, z sekundami na przemyślenie życia, ale po co? Skoro przerabiałem to każdego dnia za tak zwanego życia na jawie. Do ciebie nie mam żalu, tylko do sennych marzeń, iluzji i jeszcze czegoś. Amen. Stanie się jak chciałaś, skoro się nie poznałaś na mnie, nic nie ma znaczenia, zwłaszcza życie.